Hej wszyscy piękni ludzie, witajcie w części dziesiątej Elden Ring. Dzisiaj się zmierzymy z kolejnym bossem. To coś stoi przede mną, przed, pod tym wielkim drzewem. Się rusza, jest duże, jestem przekonany, że to jest kolejny boss. Już z jednym takim podobnym walczyłem wcześniej. Oczywiście nie nagrywałem tego, bo, bo po prostu zapomniałem. Jeszcze wtedy nie nagrywałem części Elden Ringa. Nazywał się chyba Awatar coś tam drzewa. To jest pewnie jego brat. Czy brat. Taki sam pewnie. Co ja w ogóle? No, Awatar Złotego Drzewa, dobrze mówiłem. U, u. U. Oj. Dobrze, zadajemy sporo obrażenia. Więc nie powinno być ciężko. Chociaż już nieraz to mówiłem. A, w tych moich seriach i dostawałem po dupie. Dobra, mam czarodzieja, który może go nawalać magią z daleka. No, zaraz będzie po moim czarodzieju. Osiem? On mu zabrał osiem obrażeń? O fuck. Ty, jak ja przeżyłem to, to ja nie mam pojęcia. Naprawdę nie mam pojęcia, jak ja to przeżyłem. Ale ten czarodziej jest do dupy, nie? Kuźwa, osiem obrażeń. Pff. Wilki były o niebo lepsze. Au. Tak, bij czarodzieja, bij. Tak jest do dupy. Dobra, tu będzie wybuch. O, nie, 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 teraz, nie teraz. Kurde, drugi raz. Dobra, bij czarodzieja. Chociaż do tego się przyda, że odciąga jego uwagę. Nie, ostrożnie. Dobra, to będą te strzały, tak jest. Nie, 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 nie. Fuck. No patrz. I... Kurde, ci bossy robią się agresywnie pod koniec walki, nie? Ale on padł. Uff. Nie, nie był taki zły. pięć osiemset. O! Modra kryształowa łza. Popękana kryształowa łza. Kurde, same łzy nam podawał. I tutaj gdzieś powinno... Ale ta gra jest piękna, nie? Tutaj gdzieś powinno być też złote drzewo z tym, z kolejnym złotym nasionem. O, ale złote... Ktoś zginął, <laughs> dostałem duszę. Au, au. Spa... Daj. Gdzie jest to złote drzewo? Pomniejsze złote drzewo. Hmm.
Cholera. pięćset? Nie, dobrze widziałem? Myślałem, że dostałem... O, drzewo, drzewo. Myślałem, że dostałem pięćset doświadczenia za niego. Dobra, tutaj będziemy kończyć część, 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 dobra, część dziesiątą. Pokonaliśmy kolejnego bossa. Kurde, dziesiątego już. Wcześniej chciałem nagrywać walkę z takim smokiem jednym. No patrz. Ale jak mnie złowił dupsko, to nawet nie mam z nim szans. To zostawię na inny raz. Aż będziemy trochę, trochę silniejsi. No nic, dziękuję za oglądanie części dziesiątej Elden Ringa. I w kolejnej części załatwimy kolejnego bossa. Mam nadzieję przynajmniej. Dziękuję raz jeszcze za oglądanie i na razie.